Siemanko, z tej strony Simi, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 20 na moim kanale. Odcinek nagrywany tego samego dnia co dwa poprzednie, czyli 17 października około godziny 17. No i ten odcinek nagrywam w lesie. <laughs> Nie pytajcie. Ale w sumie pierwszy raz nagrywam poza domem. Mam chwilę czasu. Dobra, tu sobie siejemy słonecznik. Puściłem już pracownika. Ten zakończył już siać soję. Dzień mamy cały czas ten sam. Aczkolwiek planowałem przewinąć do następnego dnia. Aczkolwiek chciałem sobie... Zobaczyłem, że jest więcej pól z kukurydzą na dole tutaj. Także myślę, że kupię sobie je wszystkie. <clears throat> Chociaż nie wiem, czy to ma sens. <laughs> Tak, wiem ile mam na koncie. 400 tysięcy łącznie te pola kosztują, także sobie je kupimy. No i planowałem właśnie przewinąć do następnego dnia, aczkolwiek te pola by już były urośnięte, bo widziałem, że wszystkie rosły. Wydaje mi się, że jakoś tak, nie wiem, może mi się wydaje, ale wydaje mi się, że te pola jakoś rosną jakoś tak szybciej, jak do mnie nie należą. Bo było też rosnące to pole z soją w prawym dolnym rogu koło świń, ale już sobie urosło. No, ale kupiłem właśnie te trzy pola z kukurydzą, około 400 tysięcy wydałem, także fajnie, coś nowego. Będę planował je również nawieść. Tutaj na wszystkich moich polach od 2 do 5 jest już zasiana soja. Ładnie nawiezione wszystko. Także te trzy nowe pola, które mamy na dole, będę chciał również nawieść. To pole numer 12, tutaj już pracownicy śmigają i sieją. Sieje słonecznik pracownik. Także też właśnie coś nowego. I tutaj John Deere kultywuje. Nie nawiozłem go przed zbiorem, przed kultywacją, przepraszam. Przed kultywacją ani przed siewem go nie nawiozłem. Będę go chciał nawieść po siewie. No i w sumie nie jest to chyba takie nierealne. Wydaje mi się, że niektórzy tak robią. Załadowałem sobie też świnie poza odcinkiem, bo tam już było prawie pełno. Także jest 77 łącznie. Dopełniłem tą przyczepę, bo ostatnio tam zacząłem i mniej więcej połowę już sobie na odcinku załadowałem. Także teraz resztę. Sprzedałem sobie też jedną czy dwie przyczepy jeszcze słomy po poprzednim odcinku. Także właśnie teraz już mogę odpiąć tą przyczepę. Podjedziemy sobie do beczki z gnojówką. Ostatnio sobie rozrzucałem obornik.
Teraz sobie zapniemy tą beczkę. Mamy już ją naładowaną. Także możemy tam od razu pojechać na pole. Jest kawałeczek. Dalej w sumie tak mniejsza jest płynność na farmie, ale w sumie mnie to nie dziwi. Także te headerki będziemy sobie używać niedługo. Przy zbiorze właśnie słonecznika. No i tu już rzepak zaczął rosnąć, ponieważ trochę właśnie czasu przewinąłem na tym najszybszym przyspieszeniu. Teraz mamy jakoś wieczór, już tam się chyba będzie ściemniać. Aktualnie jest czas rzeczywisty ustawiony, ale zobaczyłem właśnie, że może mi urosnąć do jutra ta kukurydza, więc jeszcze chciałem ten odcinek nagrać tego samego dnia w grze, właśnie przed przewijaniem nocy, zanim te pola urosną. Również jak sprzedawałem te przyczepy ze słomą po odcinku, to również mi się bagowało. Jak to teraz jest szerokie, trzeba ogarnąć. Chwilę to się będzie rozkładać. Dobra, już chyba się rozłożyło i będzie nawozić, tak? Tak, nawozi. Widać, że się tekstura robi ciemniejsza. I tak sporo jest tego kukurydza. Ciekawy jestem, czy też można by ją było w tej fazie nawozić. Czy jest to właśnie możliwe. No ale nie będę już tego sprawdzał. Myślę, że na kolejnym odcinku sobie dopiero kupimy sieczkarnię. Ponieważ właśnie taki jest plan. Jedno pole z kukurydzą zasiałem, trzy z gotową, właśnie już zasianą, ale jeszcze nie gotową, tylko rosnącą sobie kupiłem. To chyba 3 przejazdy mamy. Dobra, już się trzeba właśnie ogarniać, żeby tu się zdążyło rozłożyć i tak dalej. Także trzeba to mniej więcej tutaj ogarniać właśnie, kiedy ma się składać, kiedy ma się rozkładać, żeby to nic nie zaczepić, żeby nie marnować gnojówki też. Bo w farmingu 16 to ubywały te wszystkie rzeczy z maszyn wtedy, gdy się pole nawoziło. Poza pole jak się wjechało, to można było włączone zostawić i nie ubywało. Ale tutaj już niestety tak nie ma. W sumie to się złoży szybko, także poczekamy sobie i zawrócimy sobie za tym słupem. Już nie będę cofał. Chociaż tu jest już górka. Troszeczkę, ale dobra. Ogarniemy.
Ogarniemy, dobra, przyjechane, można zacząć rozkładać. Ups, trochę chyba za wcześnie, to jeszcze samochód. Ale dobra, przejdzie nad. Przejdzie nad, także elegancko. To jest akurat takie małe pole, także może i wzięcie takiej dużej, szerokiej maszyny to nie był najlepszy pomysł. Ale za to jest szersza i pojemniejsza, więc sporo można na jednym zbiorniku nawieźć, nie? Pod tym względem to jest akurat spoko. Ciekawy jestem, jak tu w tym programie, w którym ja nagrywam, działa stopowanie nagrywania. Nie zatrzymywanie już zapisywanie, tylko właśnie zatrzymywanie na chwilę, gdybym miał taką potrzebę. Dobra, dojeżdżamy. Nawiezione wszystko. Sprawdźmy sobie na mapę. Na polu numer 6 aktualnie jeździliśmy, jest elegancko. Także jedziemy na ósemeczkę teraz. Ósemeczka jest tutaj właśnie po drugiej stronie drogi, po drugiej stronie skrzyżowania nawet, mógłbym powiedzieć. Tutaj jest pole numer 7, tak, między szóstką a ósemką z rzepakiem, ale aktualnie go nie chcę kupować. Chyba nie zacząłem od początku, ale trudno. Dobra, tam jest trochę zapasu. Z lewej strony myślę, że jest w porządeczku, także możemy się teraz tu trzymać tego rządka. Zobaczymy na mapę, jak to wygląda. No, chyba jest tam taki malutki omijaczek na początku, ale nie ma tragedii. No, niezbyt to jest może realistyczne w tej fazie, to myślę, że już nikt nie nawozi kukurydzy. <laughs> Jeśli już to jakieś opryski takimi dużymi opryskiwaczami właśnie, wysokimi, żeby tutaj nie uszkodzić nic. Ale myślę, że ogarniemy, także będzie fajnie. Ten odcinek myślę, że za jakoś 2 tygodnie pewnie się pojawi, nie wcześniej, ponieważ mam właśnie nagranych już kilka. Już trzeci właśnie dzisiaj nagrywam, a jeszcze nie. W sumie nie wiem, jak to zrobić. Bo mam trochę gnojówki, ale chyba nie ma sensu. Chyba nie ma sensu jechać nie z pustą beczką, także jakoś tu się spróbujemy jeszcze rozłożyć i kawałek nawieść.
No ale ogólnie to mógłbym nawet z dziewiątką tam pojechać prosto. Nawozić dwa naraz. Byłoby, myślę, lepiej, mniej nawracania i tak dalej. Ale spoko, dobra. Rozładowaliśmy wszystko. Jest już pusto. Także lecimy po kolejny towar. Na farmę samo się złożyło, także elegancko. Dobrze się składa. <laughs> A, dobra, pojedziemy sobie naokoło, myślę. Także fajnie się złożyło właśnie, że są już takie pola gotowe z kukurydzą. Nie obserwowałem, szczerze mówiąc, wcześniej, co tam rośnie na polach, które jeszcze do mnie nie należą. No ale fajnie, że właśnie jak mam taki plan, to jest możliwość właśnie kupienia też coś nowego. Ostatnio trochę kasy zarobiliśmy, także fajnie można teraz to wydać. No i też beczki dawno nie używaliśmy. Używaliśmy już tam na tej 12, chyba 13 kiedyś na tych dużych polach. Ale pomyślałem sobie, że właśnie fajnie można by było jeszcze raz to zrobić. Pojedziemy lewą stroną po polu, zamiast tam po prawej koło Fendta i miałem tego Fendta tam na początek puścić. Znaczy ustawić, tak samo jak tego Claasa. Tędy przejedziemy, bo tam droga zastawiona. Trochę tu poprawiałem po tych pracownikach, którzy właśnie tu siali soję. A potem pracowników w sumie jednym, tak? <laughs> W liczbie pojedynczej. Gdzie to się teraz tu napełniało? Za obornikiem gdzieś tam? Bo tu po lewej jest... W sumie ciekawe, co tam jest po lewej jeszcze, przed oborą. Po tej stronie. No bo tam jest słoma, tam jest karmienie. Ciekawe, co tam może być. A gnojówka jest tutaj obok rozrzutnika. Trochę blisko się zatrzymałem. Myślę, że muszę gdzieś tam pojechać i zawrócić. Trochę mogłem tym rozrzutnikiem zatrzymać się wcześniej, żeby nie było takiego problemu. Ale myślę, że ogarniemy. No ciekawy jestem. Tam jest woda. Pojenie właśnie krów. Tu jest ścielenie słomy. Tutaj właśnie kostki wyładowuję. Tu jest obornik. Dobra, tankuję. Obornik, tutaj jest mleko. No i tu gnojóweczka właśnie. Tam przede mną po prawej na tym rogu jest pobór mleka. No ciekawy jestem, co tam jest właśnie za kostka.
Ciekawy jestem, co tam jest za kostka. No ale cóż. Także te przystaweczki będą niedługo używane do słonecznika. Fajnie w sumie. Pusto mam go w silosie jednak. Myślę, że warto też jakoś tak zróżnicowanie siać różne rzeczy, żeby nie było cały czas to samo. Również w aspekcie właśnie tytułów odcinków, ponieważ nie gram za bardzo właśnie poza odcinkami. Chyba że gdzieś tam jakieś porządki robię, to wtedy właśnie mówię na odcinkach, co tam zrobiłem ewentualnie poza, no albo ujeżdżanie koni. Bo tym też się zajmuję właśnie tutaj codziennie w grze. A jednak myślę, że to jest troszeczkę nudne, więc nie ma co pokazywać, jak tam po kilkanaście minut przeważnie jeżdżę. A na wszystkich 8 koniach łącznie. Wydaje mi się tylko, że właśnie 2 minuty trzeba na każdym. Jakoś tak dawno tego nie uskuteczniałem. Nie zajmowałem się też za bardzo, chociaż w sumie na dwóch mapach się zajmowałem w Farmingu 22 właśnie najnowszym. A zajmowałem się niby hodowlą koni, ale jest to mniej opłacalne w tym farmingu niż było w 19 na przykład tamto. Miałem po kilka padoków dużych nawet czasami, więc co te kilka dni, czy tam koło 10 można było, ale znosi. Można było fajny zarobek. Kurde, co to za pielgrzymka jedzie. Mogłem się nie pchać, nie? <laughs> Dobra, pojedzie tamten. Jakoś tu przejdzie chyba nad, nie? W sumie ciekawa sprawa. Wyłączyłem rozkładanie i włączanie maszyny i ona się rozłożyła, ale cały czas jest w tej pozycji. Ciekawe. No tam z lewej jeszcze będzie omijak jeden. Jeszcze będzie jeden przejazd trzeba zrobić, bo do połowy dojechałem z tamtej strony. A właśnie końcówką. Najlepiej było jednak taką kamerę, aczkolwiek trochę jest małe oddalenie. Nie widać za bardzo, co tam się z tyłu dzieje. Chociaż nie, tutaj do tego momentu właśnie nawoziłem. Czyli tu już ogarniamy ten róg do końca i tam zostanie jeszcze ten przejazd obok od tego momentu, gdzie właśnie przed chwilą mówiłem, w tamtą stronę do końca. Wydaje mi się, że teraz jak nie wyłączę, to możemy w lewo, to ta gnojówka cały czas ubywa. W sumie wyłączę sobie na chwilę i się przestawię troszeczkę, bo jednak myślę, że nie ma sensu brać tak wąsko tego, jeśli można się przesunąć, brać całą szerokością. Pole jest akurat całkiem spore, także Gnojówki też mam. W sumie teraz się przejdziemy do świń. Bo u świń też jest gnojówka, stąd akurat będzie bliżej. Zawsze to też jakieś zróżnicowanie, akurat mają około połowę odcinka, bo 15 minut widzę, że wybiło. Staram się, żeby pół godziny miałem mniej więcej odcinki. Trzymamy się rządka, żeby jechać mniej więcej prosto, bo potem nie ogarnę, jak będzie krzywa krawędź. Tych omijaków zapiszemy jak najbardziej. Wydaje mi się, że też jak klikam escape, to jak tu wychodzę. No tam na ósemce jest. Na środku jeszcze. A przejazd. Czas się chyba zatrzymuje, jak wchodzę w mapę akurat. W sklep jak wchodzę, to chyba się nie zatrzymuje. Także ponad 600 tysięcy jakoś. Ponad 600? Chyba tak, między 600 a 700 tysięcy zapłacę za sieczkarnię, także myślę, że nie ma co teraz już kupować czegoś innego. No, za kilka dni w grze też będzie sprzedaż koni, aczkolwiek powiem szczerze, że jeśli nie muszę, to staram się tego czasu nie przewijać. Jeśli tam coś nie rośnie, albo jak mam coś do roboty po prostu. Jak nie zasieję wszystkiego, to właśnie tego czasu nie przewijam, żeby tylko konie mi urosły i żeby tam miały sprawność większą. Dobra, trochę jeszcze mam. Trochę jeszcze mam, ale dobra, nie ma sensu chyba jechać teraz napełnić już, bo to właśnie na prosto jakbym pojechał, to tam są świnie niedaleko. Myślę, że nie ma sensu zostawiać trochę w beczce i jechać napełnić. Opróżnimy ją do pusta, ponieważ tak szacuję sobie, że jest może szansa, żebym jeszcze tylko jedną beczką tu już skończył nawozić. Żeby mi wystarczyło. Pies akurat koło mnie jest, także może być go słychać. Jako że właśnie nagrywam poza domem, to mogą być różne dźwięki słyszalne koło mnie. Chociaż jestem w lesie, więc jednak jest w nim stosunkowo cicho. Także nie ma problemu jednak. Jeszcze końcóweczka jest. Myślałem, że już jest pusto. Jakoś tak źle spojrzałem. Już chciałem zawracać, ale patrzę, się nie składa jeszcze, także się zdziwiłem. No i sieczkarnię już myślę, że jak kupię, to nie będę jej sprzedawał, bo myślę, że nie ma sensu. Dobra, kawałeczek brakło. Kawałeczek brakło. Tu będę miał chyba jeszcze dwa przejazdy pełne. Chociaż może braknąć, bo to pole jest duże i szersze, widzę.
Za tą górą jest moja farma. A tutaj można sobie między innymi wodę pobierać. Także też tu przyjeżdżałem. Jest tu jeden z punktów skupu. Sprzedawałem tu mleko kiedyś. Bardzo często. No i za tym polem są świnie. Także gdzieś tam musimy sobie przejechać. Myślę, że naokoło. W tamtą stronę sobie pojadę górą, a z powrotem. A z powrotem. Mam nadzieję, że głośność jest ok. Głośność jest ok. Ale mogę mówić trochę ciszej dzisiaj, więc na wszelki wypadek sobie przyciszmy. 19 minut odcinka. Myślę, że jeszcze jest szansa to skończyć na tym odcinku. Tutaj mamy biogazownię. Idealnie pionowo do góry jest droga z biogazowni na tamto pole z kukurydzą, które należy do mnie już od dłuższego czasu, które ostatnio właśnie obsiewałem. Z pomocą pracowników właśnie kukurydzą, także będzie fajnie blisko do niego jeździć, wozić. No a na dużym polu kiedyś już robiłem kukurydzę i tutaj jest gnojóweczka. I był kawałeczek. Czy jest tu też obornik u świń? Jak to jest? No bo u krów mamy obornik i gnojówkę, mleka ponad 200 tysięcy, a u świń też jest 270 obornika, 340 gnojówki, czyli no ponad 10 takich beczek. Ponad 10 takich beczek. Zobaczmy jeszcze, ile miał pojemności ten rozrzutnik. 23. No to tu wchodzi. Tu wchodzi więcej jednak, 34,5 i też szerokość jest 36, a nie 24, także dużo więcej. Dobra. Wracamy w takim razie. Tu już sobie faworita odpiąłem od tej przyczepy. Jest pełna już ze świniami. Świnie sobie trochę poczekają na sprzedaż, bo myślę, że no, cena się bardzo nie różni. Więc mogę nawet teraz sprzedać gdzieś tam w wolnej chwili. No ale zrobię to w którymś z kolejnych odcinków. No i później mogę, jak będzie właśnie pełny znowu, pełny chlew i trzeba będzie świnie załadować. Bo już się nie będą rozmnażać. No ale właśnie 30 chyba 6 wchodzi tych świń do przyczepy, a 100 jest maksymalnie, także nie ładuję po pełno, żeby było jak najwięcej, żeby się mogły rozmnażać. Czemu ja mam niepełno? <laughs> Tak teraz się zorientowałem. Zagadałem się i przyjechałem, chociaż nie napełniłem do końca, tak? <laughs> Za krótko tam stałem. Masakra. No tak to już jest. Tak to już jest jednak.
Tak to wygląda. No, 4 przejazdy mamy na polu numer 9. Jeszcze tam niecały jeden przejazd mamy na polu poprzednim. Numer 8 bodajże, tak? Czyli teraz mam 6, 8, 9 pola numer. Nowe pola. Dzisiaj właśnie kupione. Czyli jeszcze jest siódemeczka i dziesiąteczka do kupienia. Dwa pola jeszcze do mnie nie należą. No jakbym miał całą mapę tutaj uprawiać, to jednak trochę tego jest. <laughs> Trochę tego jest. Pojadę sobie chyba teraz na to sąsiednie pole, nawiozę do końca. No i tu dostanę jeszcze ponad jeden ten przejazd. O, ponad jeden i trochę. Dobra, tu jest na razie pusto. Trzeba teraz znaleźć miejsce, gdzie ja tu skończyłem. Już możemy rozłożyć. Tutaj skończyliśmy. Chwilę poczekamy.
Wracamy do domu.
Chwila, nagrywam.
Co nagrywasz?
Odcinek.
Jaki odcinek? Z czym?
Fajny odcinek.
Z czym?
Fajny odcinek.
W lesie?
No oczywiście.
Że jesteś w lesie, nagrywasz?
Tak. Tak jak była pani, jestem w Stegnie, to ja jestem w lesie.
Jakaś tam pani blogerka jest w Stegnie?
No taka starsza pani nagrywała. Na YouTube wrzuciła, że jestem w Stegnie na plaży, jestem w Stegnie na plaży, w Stegnie na plaży, w Stegnie. Pozdrawiam was, w Stegnie jestem. Jest popularna.
Mhm. I co z tego ma?
No może i Stegna zapłaciła za promocję.
Nie rozumiem tego wszystkiego. Misiek, nie wąchaj nic. No i co? To źle, że tak nagrała i wrzuciła?
No bardzo dobrze. Także ja nagrywam w lesie. Też bardzo dobrze.
Czysta jestem w miarę.
Oczywiście.
No, rozumiem. No, poszukiwana jestem. Gdzie to do domu? Tu i chyba w prawo, tak?
Lewo.
Gdzie w lewo? A w lewo.
Chodź. Chodź. Ło, się wrąbałem. <laughs> Chodź, chodź tu, chodź. Dobra, będziemy kończyć odcinek. Dzisiaj trochę krócej, 25 minut. To kończę sobie już poza odcinkiem. Także dzięki, łapeczki w górę, jeśli się podobało. No i do następnego razu. Miłego dnia, do następnego, trzymajcie się, pa pa.